Proszę powiedzieć, czy dieta może być kluczem do złagodzenia objawów endometriozy?
Tak.
W jaki sposób?
Od pewnego czasu wiemy, że właściwe odżywianie może zmniejszać dolegliwości bądź zmniejszać ryzyko pojawienia się endometriozy. Główne dolegliwości w endometriozie dzielimy na objawy bólowe i trudności w poczęciu potomstwa, czyli niepłodność. Bądź mogą być te dwie przyczyny naraz. Odpowiednie odżywianie jest istotne zarówno w przypadku możliwości uzyskania ciąży i urodzenia zdrowego dziecka, jak i w przypadku objawów bólowych. Na co trzeba zwrócić uwagę? Ogólnie można powiedzieć, że jest to odżywianie przeciwzapalne, czyli eliminowane są różnego rodzaju składniki odżywcze, najlepiej w porozumieniu z żywieniowcem, które będą zmniejszały dolegliwości w endometriozie. Z takich ważnych rzeczy, no to oczywiście wszelkie formy cukru, mleko krowie, aczkolwiek nad tym były dyskusje, ale tutaj chodzi o białko w mleku krowim, które działa prozapalnie. Gluten, czyli ta substancja białkowa, która znajduje się w zbożach. Wszelkiego rodzaju koloryzanty, poprawiacze smaku, konserwanty. Konserwanty tu jeszcze dodatkowo będą oddziaływały negatywnie na mikrobiom, gdzie jego prawidłowa funkcja również jest istotna. Oraz wszystkie GMO. Praktycznie w Polsce to jest kukurydza, soja, rzepak, no i produkty z tego odżywcze, które powstają. To w dużym skrócie te rzeczy trzeba wyeliminować, natomiast korzystne są między innymi produkty takie, które zawierają więcej błonnika, bo tu się podkreśla, że zmniejsza to stężenia estrogenów w organizmie kobiety, a estrogeny są takim materiałem jakby napędowym do nasilenia objawów endometriozy.
Czyli przede wszystkim dieta odpowiednia, to jest bardzo ważne.
Tak, to jest bardzo ważne, ale nie tylko.
A co jeszcze zaostrza endometriozę?
Można powiedzieć współczesne życie. Ponieważ jest to stres nieodreagowany, więc każdy z nas się styka ze stresem, trzeba nauczyć się technik odreagowywania stresu, żeby go nie tłumić, bo to nasila procesy właśnie wszystkie, które zaostrzają endometriozę.
Wszystkie oddziaływania pól wysokich częstotliwości elektromagnetyczne, w tym m.in. telefonia komórkowa i tak dalej, internet bezprzewodowy, to będą sytuacje, które zaostrzają, więc w miarę możliwości trzeba to wyeliminowywać. Najbezpieczniej jest stosować te wszystkie rzeczy przewodowo, no, co jest trudne w dzisiejszych czasach. No i różnego rodzaju rozpuszczalniki, które są zawarte również i w produktach żywnościowych, one będą też nasilały to wszystko. Żyjemy w otoczeniu niezbyt dla nas korzystnym, bo na przykład praktycznie już nie ma mebli w domu drewnianych, tylko są różnego rodzaju syntetyki, tak samo z podłogami i tak dalej. To wszystko negatywnie będzie oddziaływać na człowieka.